Witam Państwa serdecznie. Serdecznie witam kibiców Gryfa 95, sądząc po szalikach. Rozumiem, że przyszliście podziękować za decyzję, którą podjąłem, ale muszę Wam powiedzieć, że ta decyzja wymaga zatwierdzenia przez Radę Miasta. My dajemy 2 400, dobrze policzyłem? Tak, 600, no tak, bo tam 3 miliony 100 ma być cała inwestycja.
Etapie uzgodnień z firmami, które decydują o wszelkich przyłączach do boiska trwają, także projektanci w tej chwili uzgadniają to z energetyką, z wodociągami, ze wszystkimi instytucjami niezbędnymi. W momencie, kiedy te uzgodnienia wszystkie projektu budowlanego będą, będzie wystąpienie o zgodę na budowę. I w przyszłym roku w warunkach klimatycznych, atmosferycznych, które pozwolą na przeprowadzenie prac ziemnych, rozpocznie się budowa boiska, pełnowymiarowego boiska o sztucznej nawierzchni.
Chcielibyśmy się też dowiedzieć, bo to boisko jest fajnie, że jest boisko, cieszymy się z tego, ale chcielibyśmy, żeby miasto po prostu zajęło się bardziej Gryfem. Czy nie mogłoby miasto na przykład zorganizować jakichś pieniędzy z Urzędu Promocji Miasta, tak jak to idzie na przykład na Czarnych? Gryf Słupsk też jakąś promocją miasta jest.
Ale Paweł Kryszałowicz to jest postać, którą ja już powiedziałem w radio przedwczoraj, że jestem jego fanem. Bo człowiek, który mógłby już zacząć zarabiać pieniążki, to on pieniądze wydaje, traci czas, nerwy i bywa u mnie w miarę często. Nie mogę nie widzieć tak wspaniałego klubu. Nie będę wam się podlizywał i takich wspaniałych kibiców, ale to prawda, że ja staram się być na meczach, no nie za często. I wiem, że jesteście fajnymi kibicami. Bardzo mi się podoba wasze zachowanie, hasła i tak dalej. Także tym zachowaniem mówię, jest różnych. Ostatni raz, czy tam przedostatni raz krzyczeliście, ja się nie obraziłem, machałem rękami, Maciek, daj pieniądze na Gryfa, czy jakoś tam inaczej. I słusznie. Wierzcie mi, że te pieniądze macie już. Warunek jeden. Jest jeden radny, pan Mirosław Pająk. Może on odpowie, jeżeli rada to uchwali. Jeżeli sobie życzycie, to ja się z wami chętnie spotkam. Tu jest mój asystent, pan będzie tu przedstawicielem kolegów.
Dokładnie. My byśmy się chcieli w ogóle zorganizować może jakieś spotkanie z panem prezydentem, z klubem, my z radnymi, tak razem usiąść, porozmawiać, może jakieś pomysły na pozyskiwanie jakichś pieniędzy, jakiś może lobbying taki.
Proszę pana, ja jestem otwarty na wszystkie spotkania. Pracuję Rana do wieczora i lubię się spotykać z ludźmi, dlatego się ucieszyłem, bo część powiedziała, nie pójdziemy, bo Gryf przyszedł. Ja mówię, żebyście głupie, to dobrze, że przyszedł Gryf. No ale oni mogą rozmawiać. No mogą, no ale po co? Znaczy ja powiedziałem inaczej. <laughs> Ale co nas przejmują inni. Panowie, ja się cieszę, że mamy takie fajne, jak w Legii, inne kluby. Takie fajne mamy kluby kibica. Naprawdę, nie dlatego, że wy tu stoicie, no cóż, przecież tak.
No my się pojawimy na pewno podczas Rady Miejskiej w grudniu, podczas podpisywania, ustalania budżetu, także będziemy chcieli to wszystko sprawdzić, popatrzeć, No to wiadomo, wesoło czasem jest, także, ale będziemy chcieli być i
Kiedy Rada uchwali budżet, to jeden pan powiedział. Ale nie w wypadku. A jeżeli zespół tej, który spotyka się jutro, jest przewodniczący zespołu, pan wiceprezydent Kaczmarczyk, o ten, pokaż się Andrzej, pomachaj rękami właśnie. On jest przewodniczącym zespołu. Jeżeli oni jutro to uchwalą, to pojutrze podajemy to naprawdę z wielką radością do pracy. Niech żyje Gryf 95. Cześć.
dobrze, liczymy na słowo.